Cześć! Tym razem zajmiemy się czymś absolutnie kluczowym. Pierwszym kontaktem z klientem i budowaniem zaufania. Od tego momentu zależy naprawdę dużo. Można powiedzieć, że albo kupisz sobie zaufanie klienta na lata, albo zamkniesz sobie drogę już na starcie. Zanim zaczniemy, chcę, żebyś wiedział jedną rzecz. To, co oglądasz, nie jest tworem sztucznej inteligencji oderwanej od rzeczywistości. Za tym kursem stoję ja, prawdziwy agent nieruchomości. Od dwa tysiące trzeciego roku działam na rynku i w tym czasie przeprowadziłem ponad pięćset transakcji. Każda z nich to była inna historia, inni ludzie, ich emocje, marzenia i wyzwania.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?
Dzięki tym doświadczeniom wiem, że agent to nie tylko ktoś, kto otwiera drzwi i pokazuje mieszkania. To osoba, która pomaga klientom przejść przez jeden z najważniejszych momentów w ich życiu. Dlaczego więc do Ciebie mówi awatar, a nie ja osobiście? Na co dzień wciąż prowadzę transakcje i angażuję się w pracę z klientami. To zajmuje mnóstwo czasu i energii, dlatego postanowiłem wykorzystać awatara, żeby przekazać Ci tę wiedzę w prosty, dostępny sposób. Dzięki temu kurs mógł powstać i mogę go udostępnić za darmo, po to, żeby podnosić jakość i standardy na rynku nieruchomości. Bo wierzę, że im lepiej przygotowani są agenci, tym większe korzyści mają klienci, a cały rynek staje się bardziej profesjonalny. A teraz do rzeczy. Pierwsze wrażenie. Więcej niż wizytówka. Zastanów się, jak często słyszymy, że pierwsze wrażenie robi się tylko raz. I to nie są puste słowa. Kiedy klient dzwoni do Ciebie po raz pierwszy albo kiedy spotykasz się z nim twarzą w twarz, w ciągu kilkunastu sekund on wyrabia sobie o Tobie opinię. Nie chodzi tylko o to, co powiesz, ale jak to powiesz. Ton głosu, sposób wysławiania się, kontakt wzrokowy, uśmiech. To wszystko buduje atmosferę. Nie musisz być przesadnie oficjalny. Ważne, żebyś był autentyczny. Klient musi poczuć, że rozmawia z człowiekiem, a nie z automatem, który powtarza wyuczone formułki. Słuchanie zamiast gadania. Wielu początkujących agentów popełnia ten sam błąd. Chcą od razu opowiadać o sobie, o biurze, o tym, jakie mają doświadczenie, a klienta to na starcie zwyczajnie nie interesuje. Klienta interesuje on sam, jego problem, jego sytuacja. Dlatego pierwsza rozmowa to przede wszystkim sztuka słuchania. Zadawaj pytania otwarte. Proszę opowiedzieć, co Panią skłoniło do sprzedaży mieszkania, albo na czym najbardziej zależy Panu przy zakupie. I potem słuchaj, naprawdę słuchaj. To buduje zaufanie szybciej niż najlepsze C V. Zrozumienie emocji klienta. Pamiętaj, że za każdą decyzją o sprzedaży czy zakupie stoi jakaś emocja. Czasem to radość, bo ktoś kupuje swoje pierwsze mieszkanie. Czasem smutek, bo ktoś musi sprzedać dom po rozwodzie albo po śmierci bliskiej osoby. Twoim zadaniem nie jest udawanie psychologa, ale musisz mieć świadomość, z jakimi emocjami przychodzi do Ciebie klient. To pozwoli Ci lepiej dobrać sposób komunikacji i uniknąć nietaktu. Mowa ciała i detale.
Kiedy już spotykasz się z klientem osobiście, zwróć uwagę na drobiazgi. Czy jesteś punktualny? Czy twój strój jest schludny i adekwatny? Nie musisz chodzić w garniturze, ale musisz wyglądać tak, żeby klient czuł się przy tobie pewnie. Unikaj też rozpraszaczy. Telefon wyciszony, pełna koncentracja na rozmowie. To pokazuje szacunek i profesjonalizm, budowanie autorytetu, ale bez nachalności. Na etapie pierwszego kontaktu klient nie musi jeszcze wiedzieć o wszystkich Twoich sukcesach. Wystarczy, że poczuje, iż jesteś osobą kompetentną i godną zaufania. Jak to osiągnąć? Poprzez pytania, które pokazują Twoją wiedzę. Na przykład, czy w Pani przypadku rozważaliście już kwestię podatku od sprzedaży przed upływem pięciu lat? Czy mieszkanie ma założoną księgę wieczystą, czy jeszcze jest w trakcie? Takie pytania pokazują, że znasz się na rzeczy, a jednocześnie nie sprzedajesz siebie nachalnie. Relacja zamiast transakcji. Na koniec tego odcinka chcę, żebyś zapamiętał jedną myśl. W tej pracy relacja jest ważniejsza niż sama transakcja, bo transakcja skończy się za kilka tygodni czy miesięcy, ale jeśli zbudujesz dobrą relację, klient wróci do Ciebie za kilka lat, poleci Cię znajomym, a Ty będziesz mieć stabilny biznes oparty na rekomendacjach. I to tyle na dziś. W kolejnym odcinku porozmawiamy o tym, jak przeprowadzić analizę potrzeb klienta, czyli jak wyciągnąć z rozmowy te informacje, które naprawdę pomogą Ci dopasować ofertę i sprawić, że klient poczuje, że pracujesz właśnie dla niego.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?